Witam wszystkich serdecznie i zapraszam Was na film, w którym przyozdobimy, zorganizujemy pojemniki hodowlane dla dwóch gekonów pochodzących z Australii. Są to gekony mili, tak dla uproszczenia będę je nazywał. Zrobimy im jakiś fajny pojemnik po prostu do rack systemu, ponieważ mają taki prosty, a stwierdziłem, że jakiś fajny wystrój, kiedy będę je karmił, czy po prostu dla nich też może będzie bardziej przyjemny, taki bardziej naturalny. Będzie po prostu estetycznie i bardzo przyjemnie. Także wykonamy dwa pojemniki dla samiczki i dla samca. Obydwa gekony są to pojemniki do rack systemu, ale będzie przynajmniej przyjemnie, ładnie wyglądało. Zapraszam Was do oglądania. Wcześniej pojemnik wyglądał bardzo prosto. Miał gekon jedną kryjówkę, tutaj było też grzanie oraz miska z wodą. No i na ręczniku papierowym, tak aby po prostu było czysto i higienicznie i żeby miał pewność, że jedzą tyle ile chce i żeby miał po prostu takie minimum zapotrzebowanie. Ale ze względu na to, że po prostu lubię urozmaicenie, to stwierdziłem, że takie pojemniki mogą być też ciekawsze niż właśnie takie podstawowe wyposażenie, pomimo tego, że będzie w rack systemie. Na czas aranżacji pojemnika oczywiście gekony trzeba przenieść, więc przeniesiemy tą oto samiczkę do pojemnika, w którym posiedzi sobie dosłownie parę chwil, dopóki nie zorganizujemy jej, nie wystroimy pojemnika. I zaczynamy wystrój tego, w którym była. Ze względu na to, że są to gekony z Australii, to użyjemy naszego podłoża Australia Earth. Jest to czerwony piasek z gliną. Myślę, że będzie bardzo fajnie wyglądał. Tworzył właśnie nam taki australijski klimat, a przy okazji po prostu będzie naturalny dla właśnie naszych gekonów. Zrobię taką cienką warstwę, tego nie potrzebuję dużo. Gekony te to ma być tylko po prostu jako element wystroju, nie będą kopać, chociaż myślę, że jak będą miały taką możliwość, to raczej będą też trochę kopać. Dobra, mamy mało piasku, jeszcze go dodamy. Oprócz australijskiego piasku, tak jak teraz robię, czyli takiego czerwonego, dodam jeszcze na wierzchu trochę gliny, tak aby bardziej utwardzić jakby ten piasek. O, część piasku miałem bardziej suchy, część jest bardziej mokry, ale to nie przeszkadza w żaden sposób. Uklepię sobie tak, żeby miał po prostu twardą warstwę. No i tak jak mówiłem, oprócz czerwonego piasku używam jeszcze gliny. Trochę się kolorystycznie będą różnić, więc będzie też ciekawiej to wyglądało.
Ogólnie nigdy w naturze nie ma niczego zazwyczaj jednolicego, że wszystko wygląda tak samo, także taka ściółka jak teraz, czyli po prostu wymieszanie właśnie nawet gliny z czerwonym piaskiem, kiedy one mają inne odcienie czerwonego, to od razu wygląda po prostu jakoś bardziej tak fajniej i naturalniej, także wydaje mi się, że jest to zdecydowanie fajny pomysł wymieszać sobie jakieś tam dwie różne ściółki. Kiedy mamy ściółkę, to możemy ustawić kryjówki. Użyję starych kryjówek gekonów. Tu jest samca, stara kryjówka, w której siedział. Tutaj jest kryjówka samiczki. Ze względu na to, że można powiedzieć, że są przyzwyczajone już do tego, to zostawimy im już te i będą wiedzieć, gdzie się schować, jak będą miały ochotę. Ale po drugiej stronie damy im nowe kryjówki, ze względu na to, że stworzymy im ciepłą strefę i zimną strefę, chociaż one są i tak w raku, więc troszkę to inaczej działa. No ale i tak zrobimy w ten sposób, że po prostu kiedy będą chciały tu się schować, to będą tu, a kiedy będą chciały gdzie indziej, to gdzie indziej. No i kryjówki to służą po prostu kawałki korka i patrzcie, niby prosto, a już jak fajnie wygląda, ale to nie koniec, bo jeszcze dodamy różne inne elementy, które sprawią, że cały wystrój będzie naprawdę świetnie wyglądał. No i na przykład takim elementem będzie drzewko pustynne. Możemy je ustawić tutaj w ten sposób. Dodatkowo jeszcze będą na pewno drzewka pustynne pomagać im przy wylince, będą mogły się otrzeć i zahaczyć sobie po prostu siebie czy wylinkę i łatwiej będą mogły przejść czy ją zdjąć po prostu. Jako kolejne elementy wystroju użyjemy na przykład włókna kokosowego. Też będzie to fajnie wyglądało jako urozmaicenie po prostu całego wystroju. I też to wygląda tak stepowo, półpustynnie. A te gekony właśnie występują na różnych terenach w Australii, na jakichś półsuchych, bardziej pustynnych, buszach, czy nawet jakichś tam trawiastych zostały znajdywane, więc można zrobić im przeróżny jakby wystrój, ale w hodowlach raczej i tak stosuje się po prostu bardziej taki półsuchy. Jest wygodniejszy dla nas, a też gekony widać, że to lubią. Jako ostatnie wypełnienie użyjemy jakiegoś suszu egzotycznego. Nie wiem, może samcowi damy tutaj ucho słonia. Jak będzie chciał, to będzie mógł sobie wejść pod nią, też będzie to jako kryjówka. W sumie to Buddę, a ucho słonia damy samicy. Na przykład taki po prostu elementy dodatkowej ozdoby. Koniec, jak już mamy wszystkie elementy ozdobne, no to brakuje nam tylko miski z wodą. Aby było prosto, to ja używam po prostu zwykłych plastikowych miseczek. Będzie łatwo mi wymieniać, łatwo czyścić.
Są po prostu proste w obsłudze. Nie wymagają ode mnie jakby dodatkowego jakiegoś tam dużego czyszczenia, bo czasami tak bywa, że niektóre takie bardziej naturalne, no gorzej się po prostu czyści. A tutaj w rak systemie i tak będę miał prosto do zrobienia. No i mamy to. Pierwszy pojemnik dla samca gekona mili, pochodzącego z Australii. Jak widzicie, taki prosty wystrój, a jakże ładnie to już się prezentuje. Dalej będzie prosty w obsłudze, może mniej wygodny i higieniczny jak inne, ale i tak będzie bardzo prosto. Wystarczy z takiego podłoża, jak to stwardnieje, bo to stwardnieje jeszcze, to wystarczy po prostu zebrać odchody czy resztkę jakiegoś pokarmu i wyrzucić. No, świerszcze będą łatwo znajdywane tutaj, nie ma jakoś tam super dużo elementów. Ładniej wygląda, miska z wodą będzie łatwo się wyciągało, wyczyściło, nalewało wody, także wszystko będzie elegancko działało. Kryjówki są, grzanie będzie gdzieś tutaj z tyłu, bo my akurat mamy kabel grzewczy, więc tam będzie na pewno dogrzewane, a tutaj gdzie jest woda, no to będzie ta strefa taka chłodniejsza, żeby też nie parowało mu nie wiadomo jak. No i tu wyląduje samiczka, a tu wyląduje samiec. Tutaj mamy samca. Jak możecie zauważyć, jest przed wylinką, dlatego też ma takie kolory. A po drugie, on jest w ogóle ciemniejszy niż na przykład samiczka, którą wcześniej pokazywałem na filmie, ponieważ ten gatunek gekona może mieć różne kolory w obrębie swojego po prostu jednego gatunku. No i na przykład samiec jest ciemniejszy, a samiczka jest jaśniejsza. I zaraz to też wam pokażę. I w ogóle już widzę, że się po prostu schował do kryjówki z Buddy, z suszu, także elegancko będzie miał trzy kryjówki zamiast tylko dwóch. Nawet będzie mógł sobie wybierać, ile będzie chciał. No a teraz zobaczcie, jak wygląda samiczka. Jak widzicie, jest dużo, dużo jaśniejsza. Ona też nie jest przed wylinką, ona raczej ma swoje takie kolory teraz, jakie powinna mieć. Ale widzicie, że jest dużo jaśniejsza na przykład niż ten samczyk. Mamy jeszcze jednego gekona mili, samca. I on na przykład jest jeszcze innych kolorów. I też wam go potem zobaczę. Pokażę, zobaczę. Zobaczycie go. Patrzcie, jak od razu to super wygląda po prostu. Gekony w takim naturalnym wystroju, środowisku od razu jakoś tak bardziej miło niż po prostu na zwykłym ręczniku papierowym. No i świetnie to wygląda. Może odsłonię to, żebyście zobaczyli kontrast ich kolorów. Jak samiczka jest jasna, a samiec jaki jest ciemny. Mam nadzieję, że w przyszłości wydadzą na świat jakieś fajne młode. No one są już takie podrośnięte, ale jeszcze chwilę trochę im zajmie, zanim dojrzeją. Bardzo fajne gekony. Wcale dużo nie wymagają, chociaż w Polsce są mało popularne. Może też cena ich trochę odstrasza, bo nie są zbyt tanie u nas w Polsce.
Zobaczcie, jak świetnie wygląda po prostu gekon w takim naturalnym pojemniku. Pomimo, że to nie terrarium, to i tak świetnie to wygląda. Wszystkie warunki będą miały spełnione. Piękna głębia czarnych oczu i ogon jak marchewka. W sumie przez ten ogon to i w ogóle jakoś tak kształt ciała i czasami takie czerwone kolory, to można było powiedzieć, że to jest taki marchewkowy trochę gekon. No, samcowi się nie podoba to, że jest światło, no niestety przeszkodziliśmy mu, a zbliża się do wylinki, więc też jest taki rozdrażniony. Jest to okres, w którym raczej się nie powinno przeszkadzać, ale nawet nie wiedziałem, że będzie przechodził tą wylinkę. Świetnie wyglądają te żółte kropki na takim ciemnym ciele i czarnym ogonie. Przepiękne gekony. Wyjątkową sprawą jest to, że te gekony pochodzą tylko i wyłącznie z Australii. Są tam endemitami, więc nigdzie na świecie ich nie ma, tylko występują w Australii. Nie rosną też duże, bo w zależności od tak naprawdę ich samych gekonów, bo tak jak mówiłem, różnią się one samym barwieniem, to również różnią się wielkością. Niektóre będą miały 14 cm, niektóre dorosną aż do 16, więc jest to dość duża loteria. Są gekonami nocnymi, więc trzeba pamiętać o tym, że są aktywności nocne i w nocy dopiero będą wyruszać na łowy, czy będą bardziej aktywne. No a w dzień raczej będą spać. A propos spania, to zaraz wam pokażę jeszcze jednego samca, który jest u nas na sklepie, który zawsze, ale to zawsze śpi w dziwnej pozycji i mam nadzieję, że zaraz go przyłapiemy. No i tutaj mamy terrarium z gekonem mili na sklepie. No jest po prostu on w regale. Też ma podłoże Australia, miskę z wodą, ma trzy kryjówki, jakąś sztuczną roślinę do wystroju. No jest to taki minimalistyczny, przykładowy po prostu wystrój. No a gekon siedzi sobie tam w szczęce dinozaura. Możecie go słabo zobaczyć. No i tutaj mamy zawsze karteczkę, żeby się nie martwić o niego, bo po prostu lubi leżeć w dziwnych pozycjach i śpi cały dzień. Przez co czasami niektórzy ludzie po prostu myślą, że coś jest temu gekonowi, a on sobie po prostu smacznie śpi w ten sposób. Zaraz postaram się go wam pokazać, bo wam obiecałem. Też on ma inne kolory niż tamten samczyk i samiczka. I uwaga, wygląda w ten sposób. Trochę mu poprzeszkadzamy.
No i możecie zauważyć, że ma bardziej takie brązowe kolory, nie jest tak ciemny, ani taki jasny jak tamta samiczka, także jest zdecydowanie jeszcze inny niż w przypadku tamtych gekonów. I na przykład ten samczyk, mimo że są prawdopodobnie w tym samym wieku, dokładnie niestety nie znam, to jest po prostu większy na przykład od niego. No i ma inne kolory, jest bardziej taki brązowy, nie taki bardzo ciemny. No i to jest trzeci, jaki mamy, no ale ten jest na sprzedaż, więc kto chciałby takiego gekona, jest z Krakowa, czy odwiedza nas na giełdach, to zawsze może go mieć.
Jak widzicie, nawet tak małe pojemniki można bardzo fajnie zaaranżować i mogą one cieszyć oko w naszej hodowli, także serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście właśnie takie pojemniki czasami sobie wykonywali, oczywiście jeśli jest to możliwe. Ładnie to wygląda estetycznie, jest mniej troszkę jakby funkcjonalne niż normalnie czysty na przykład ręcznik papierowy, ale równie jakby można dobrze z tym funkcjonować, jeśli się oczywiście wszystko dobrze ogarnie, także zachęcam Was i dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!